Moin moin, meine Damen und Herren. Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym dniu naszego 30-dniowego wyzwania systematycznej nauki języka niemieckiego. A na wstępie ich möchte mich bei euch bedanken, czyli na wstępie chciałbym Wam serdecznie podziękować za wszystkie Wasze miłe komentarze związane z moim dzisiejszym wystąpieniem w Dzień Dobry TVN. Chciałbym również podziękować realizatorom i prowadzącym za tą wspaniałą możliwość, żeby powiedzieć kilka słów zum Thema Sprachlernen, czyli na temat skutecznej nauki języków. W związku też z tym wystąpieniem mamy dla Was niespodziankę, bo od dzisiaj otwieramy grupę na Facebooku związaną z nauką właśnie języka niemieckiego, po to, żeby gromadzić tam przydatne materiały, rzeczy, które będą Wam pomagały i gdzie będziemy mogli wszyscy się wspierać w tej drodze do płynności w języku niemieckim. Przejdźmy teraz już do naszego dzisiejszego zwrotu, a jest nim sich etwas zur Gewohnheit machen, czyli uczynić sobie z czegoś zwyczaj. Sich etwas zur Gewohnheit machen. Na przykład możemy powiedzieć: Ich habe es mir zur Gewohnheit gemacht, jeden Tag Deutsch zu lernen, czyli uczyniłem sobie z tego zwyczaj, nawyk, żeby każdego dnia uczyć się języka niemieckiego. Ich habe es mir zur Gewohnheit gemacht, jeden Tag Deutsch zu lernen.